Ci, którzy spodziewali się wyrównanego i zaciętego spotkania, nie mogli być rozczarowani, szczególnie w pierwszej połowie. Było sporo emocji. Jak to w derbach, walka trwała na całego po dziesięciu minutach remis osiemnaście do osiemnastu. W drugiej kwarcie również rywalizacja o każdy centymetr parkietu. Śląsk dwoił się i troił, by dotrzymać kroku faworyzowanemu rywalowi. Gdy w ekipie z Kosynierki funkcjonowała obrona, wszystko było dobrze. Do przerwy zespół W K K prowadził jedynie różnicą czterech punktów. Kluczowa dla derbu Wrocławia okazała się trzecia kwarta. Po przerwie podopieczni Jerzego Chudeusza jednak zupełnie stanęli. Nie potrafili zatrzymać przeciwników w ataku, do tego sami nie byli w stanie zdobywać punktów. Ten fragment meczu gospodarze prowadzeni przez Tomasza Niedbalskiego wygrali aż dwadzieścia dziewięć do czternastu, rozpoczynając drugą połowę, uwaga, od prowadzenia piętnaście do dwóch. Dobrze uzupełniał się duet Jakub Koelner, Michał Jędrzejewski. Pierwszy z dorobkiem siedemnastu punktów nie tylko był najlepszym punktującym spotkania, ale miał też dziewięć asyst. Jędrzejewski zakończył mecz z dziewięcioma punktami i sześcioma asystami. Piąty raz w sezonie w składzie T B S Śląska drugiego Wrocław pojawił się Jakub Musiał, który tym razem zapisał na swoim koncie dwanaście punktów. Zespołowi Jerzego Chudeusza do wygranej nie wystarczyło czwarte double-double w sezonie Szymona Tomczaka. Do dwunastu oczek dołożył trzynaście zbiórek. Kluczem do sukcesu W K K była defensywa.
Obrona. Bardzo nam zależało na tym, żeby po tej wysokiej porażce z Czarnymi Słupsk po prostu zagrać agresywną obronę tutaj, mimo tego, że naprawdę już widać po chłopakach, że jesteśmy zmęczeni, no ale tak jak powiedziałem wcześniej, yy, to są derby i musieliśmy to wyciągnąć po prostu z serca i z innej części ciała i to się udało, zwłaszcza w trzeciej kwarcie, bo w pierwszej połowie graliśmy tak, szarpaliśmy to, chcieliśmy narzucić ten, ten rytm, ale nie było równowagi pomiędzy szybkim atakiem a, a takim właśnie spokojnym graniem i gdy doprowadziliśmy do tej sytuacji, no to ta trzecia kwarta dwadzieścia dziewięć czternaście, myśmy nie trafili chyba trzech albo czterech rzutów tylko i to był klucz do sukcesu. Kontrolowaliśmy ten mecz praktycznie już czwarta kwarta bez historii. Ale jesteśmy zmęczeni, bo to widać po chłopakach, że dziesiąty mecz, pięć tygodni. Bilans mamy całkiem niezły. Mówię, za, powiedziałem chłopakom po tej porażce ze Słupskiem, żeby no to, to po prostu przeciwnik był akurat y, ciut lepszy, ale jak poprawimy pewne elementy, to dalej będziemy się bić o czołowe miejsca.
Dla W K K to dziesiąta wygrana w sezonie. Śląsk ma na koncie trzy zwycięstwa mniej.